Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie Strzelce. Strzelce to jest czytanie, co idzie w naszą stronę. Sprawdzimy sobie, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie aspekty jeszcze w październiku będą chciały się strzelcom pokazać. E, więc, moi drodzy, zobaczymy, co dla strzelców w październiku. No, karty są już tasowane, one nie chcą się, kochani, już e, tutaj tasować, zmieniać. One już wiedzą, co chcą przekazać. Dobra. Strzelczyki. Co idzie w Waszą stronę? Co lub kto? Mhm. Król kielichów, rycerz monet i, i osiem mieczy. Moi drogi strzelce, już Wam mówię, co się dzieje. E, no właśnie, król kielichów. Moi kochani, e, jeżeli nie macie do czynienia jeszcze z taką e, dojrzałą osobą, dojrzałą i inteligentną emocjonalnie, zrównoważoną e, pod względem takiego, wiecie, i spokoju wewnętrznego, i takiej osoby, która potrafi kontrolować emocje, no to w waszym kierunku podąża e, taka osoba, która umie kontrolować swoje emocje, e, miłość, uczucie, dogadywanie się z innymi. Mm. Dla e, osób samotnych to może być zupełnie ktoś nowy, ktoś, kto potrafi już panować nad swoimi emocjami i nie daje wyprowadzić się z równowagi. Słuchajcie, to e, jest trygon wody, najczęściej rak, ryby lub skorpion. Król kielichów jest kartą skorpiona, ale jeżeli nie macie żadnego skorpiona i nie spodziewacie się, aby w waszą stronę zmierzał w waszym kierunku jakiś król skorpion, e, no właśnie, król kielichów, <laughs> to nie musi być skorpion, to może być zupełnie inny znak, który ma do was po prostu takie uczucia, który zmierza do was z takim kielichem. E, możecie, moi drodzy, um, usłyszeć niebawem jakieś skrywane emocje, uczucia. Być może nieoczekiwanie usłyszycie jakieś wyznanie miłości. Albo to wy wyznacie komuś miłość. Też jest taka możliwość. Tak, w, król, w Królu Kielichów jest taka możliwość. Um, wiecie, to owszem, dla kogoś może być ojciec, mąż, partner, bliski przyjaciel, ale to głównie też jest osoba, która jest osoba dojrzała, stała w uczuciach. Najczęściej ktoś po trzydziestym piątym roku życia.
Nie zawsze, ale najczęściej między trzydziestym piątym a czterdziestym piątym rokiem życia. E, taki właśnie mężczyzna, towarzyski, kochający, stały w uczuciach, osoba wrażliwa, o dużej inteligencji połączonej z silną intuicją. Ktoś, kto ma dobre serce, jest lojalny. Um, może ktoś o takiej duszy artystycznej, kto też kocha sztukę, może tak być, ale nie musi. Moi drodzy, w każdym razie, no kielichy zawsze odnoszą się do uczuć, więc mm, akurat ta osoba w odróżnieniu do innych, od innych um, kart dworskich, które mogłyby nam się tu pokazać, czyli w odróżnieniu od rycerza, pazia i tak dalej, um, to jest osoba, która doskonale potrafi panować nad swoimi emocjami. Potrafi zachować dystans wobec też takich emocjonalnych konfliktów. Więc to już jest osoba, która doświadczyła i zrównoważyła swoje emocje, swoje uczucia. Eee, moi drodzy, ktoś może też Wam pośredniczyć w, przyszło- w niedalekiej przyszłości e, w Waszym kierunku. Może jakiś pośrednik uczuciowy, słuchajcie, jakiś dobry doradca, ale raczej nie. E, raczej jednak stawiałabym na osobę, która po prostu e, faktycznie zmierza, zmierza w Waszym kierunku. E, może ktoś, kto kocha skrycie, kocha bezwarunkowo. Może tak być. Ktoś Wam takie uczucia wyzna, może o nich przypomni, a może po prostu je wyzna. No chyba że Wy chcecie podążać. Co prawda to jest, co idzie w Waszą stronę, więc to raczej idzie ta osoba w Waszą stronę, a nie Wy do kogoś. No chyba że macie jakąś taką sytuację, ktoś ze strzelców, że jednak będzie się sam wybierał w kierunku czyimś i wie czyim, no to już wie, czyja to jest sytuacja. Ale najczęściej to jednak ktoś do Was <clears throat> i w Waszym kierunku. Tutaj może to być osoba, do której Wy też macie uczucia, czyli może to być sytuacja, w której uczucia będą odwzajemnione lub już są odwzajemnione. Może po prostu nie jesteście w sensie oficjalnie razem, może razem nie mieszkacie, może nie jesteście razem w relacji, może to jest coś, co dopiero będzie miało miejsce. Może były jakieś spotkania i e, nie było żadnych decyzji i nagle na przykład była przerwa, cisza i uświadomicie sobie, że ktoś się przypomina. Ale to już tak wiecie, mocniej się tak przypomina, już tak, już wie, czego chce, tak? E, Wiecie, to też może być jakiś wasz oczywiście przyjaciel, który był przyjacielem, a może już chce być kimś więcej. To może być też wasz, wasza osoba do flirtu, do romansu, tak? To może być jakiś czuły kochanek. I może wiecie, kto to jest. Może i w końcu wyda- wyzna wam tą miłość, bo może nie chce być tą drugą, trzecią osobą, może nie chce być kochankiem, więc weźcie to jak rezonuje i mm, może będziecie mieć taki, słuchajcie, dylemat, co tu zrobić, czy się otworzyć, czy się, czy się zamknąć totalnie, zablokować, czy otworzyć swoje serce, swoje uczucia, czy przyjąć tą osobę, czy robić z nią rzeczy, czy wchodzić w jakąś poważną relację. No, będziecie to musieli wziąć pod uwagę i się nad tym zastanowić, bo macie tutaj, tak jak widać, dwie osoby, tak? Raczej dwie. Król Kielichów jest takim towarzyszem życia, dobrym mężem, tak? Dobrym kandydatem na męża, ojca. I też to też wskazuje na to, że w waszą stronę idzie jakaś dobra passa, jeżeli chodzi też o, o relacje z innymi. Że jeżeli będziecie rzeczywiście zdecydujecie się na relację czy na związek, to będzie to czas i osoba, z którą wszystko będzie układało się pomyślnie. Może to być też duża różnica w tej relacji, w tym związku. I ta osoba też już pokazuje, że sprawy uczuciowe są na tyle rozwinięte, że mogą przejawiać się właśnie pod postacią kolejnego etapu w istniejącej relacji już, tak, między wami. Tutaj jest mowa już o osobie, która jest gotowa wyrażać wprost, co czuje, jakie ma uczucia, więc takie wyznanie możecie usłyszeć. Okej. Mm, możecie mieć taką osobę też w miejscu pracy. Gdzieś od kogoś idzie jakaś życzliwość, dobra, w ogóle dobra atmosfera, tak? Też z powodu, tak, tej osoby. A jeżeli dla kogoś sytuacja zawodowa, no to też jest dobre, dobra informacja, jeżeli chodzi o finanse z, od takiej osoby, ale no tutaj bardziej jest to uczuciowe chyba to czytanie. Jednak już tak po kolejnych kartach to widzę, że odnosi się to rzeczywiście do uczuć. <clears throat> To jest czas, w którym też, słuchajcie, nie należy skrywać emocji, uczuć, więc może weźcie to pod uwagę. Jeżeli ktoś przyjdzie do Was z taką propozycją, z taką ofertą, z jakimś wyznaniem miłości, to potraktujcie poważnie tą osobę, bo to też jest poważna osoba, tak? To nie jest jakiś paź, tylko który sobie tam przyszedł doświadczyć, nauczyć się czegoś. Tylko to jest taka osoba, która rzeczywiście ofiaruje coś trwałego, tak? I e, po prostu jest to czas, e, być może ktoś chce Wam dać do zrozumienia, jak Was ceni, jak szanuje, jak lubi, jak kocha też.
Osoby samotne, w których kierunku nie podążałaby taka osoba, znaczy ona też może oczywiście do nich podążyć, ale też do singli to może być taka możliwość spotkania. Nie musicie, że tak powiem, <laughs> nie musi ktoś do Was przyjść, bo wystarczy, że gdzieś znajdziecie się gdzieś, gdziekolwiek, gdzie możecie właśnie mieć możliwość spotkania takiego mężczyzny, który odegra znaczącą rolę w Waszym życiu, tak? Także to może być zapowiedź przyjemnych sytuacji, takich, które wywołują uśmiech na twarzy. Oczywiście zaproszenie na randkę lub jakieś inne romantyczne, wzruszające wydarzenie. Tak, może tak być. Więc pamiętajcie o tym, że to będzie e, jakiś czas, czy jakaś osoba, wobec której warto pozostać wiernym swoim uczuciom, tak? Mhm. Następnie jest tutaj rycerz monet. Zobaczcie. Rycerz monet to jest jakaś druga osoba, która albo jest w waszej relacji, albo do niej podąża. Może już taka osoba się zaznaczyła, może wiecie, kto to jest. To może być trochę osoba młodsza, między trzydziestym piątym a czterdziestym piątym rokiem życia, yy, życia, tak? Przepraszam, między dwudziestym piątym a trzydziestym piątym, czyli tak jakby troszkę o dekadę młodsza od króla. Natomiast mm, to może być też jakaś osoba w pracy, z którą współpracujecie, z którą macie do czynienia, a jeżeli nie, no to po prostu osoba o takich cechach bardziej przyziemnych, osoba praktyczna, stabilna, też cierpliwa, mm, która też oczywiście odnosi sukcesy i bardziej y, nie ma tutaj jakichś ochów, achów, y, nie ma spontaniczności, nie ma może zbyt dużej namiętności, ale jest to osoba stabilna, więc ta osoba różni się przede wszystkim charakterem, usposobieniem. No tutaj wiecie, taki król kielichów, on będzie osobą zawsze bardziej charyzmatyczną od, od osoby z trygonu ziemi, tak? Ziemi ziemskiej, która jest, z trygonu ziemi mamy byki, panny i koziorożce. Ale weźcie pod uwagę, że osoba o takich cechach, o takim usposobieniu ma trochę bardziej praktyczne, przyziemne podejście do życia i ona samego w sobie ognia specjalnie Wam nie, za, nie zaoferuje, bo to nie są buławy. Natomiast zaoferuje Wam stałość, stabilność, bezpieczeństwo takie materialne, tak? I tutaj król kielichów też odnosi się do bezpieczeństwa, do takiej bezwarunkowej miłości, do bezpieczeństwa uczuciowego, emocjonalnego.
No miejmy nadzieję, że materialnego również, to już sami wiecie, kto do Was zmierza i kto to może być. Natomiast jakby i z jedną, i z drugą osobą jest szansa na stworzenie czegoś trwałego, tak? Tylko to wszystko zależy, czego Wy chcecie, czy w ogóle kogoś chcecie z tych osób, tak? Które w Waszym kierunku, otoczeniu są lub do Was zmierzają. I jedynie charakter i usposobienie tych dwóch osób są różne, tak? Inne. Rycerz Monet to jest taka osoba stanowcza, zdeterminowana, która w zasadzie samo, sama się motywuje i sama się dyscyplinuje, tak? Czyli słuchajcie, to też może mówić po prostu, że w waszym kierunku zmierza jakaś praca, której będzie sporo. Jakieś wyzwania związane z pracą, wyzwania zawodowe. To, aby wykonywać pracę samodzielnie. To może być też jakaś informacja, a jeżeli nie, no to taka właśnie osoba, która i też jeszcze może to być czas na to, żeby planować, analizować, czy też zastanawiać się, tak, podjąć jakieś działania, podjąć jakieś wybory, jeśli to konieczne. Natomiast czasami rycerz Monet mówi o tym, że aby być świadomym tego, że jeżeli chce się, aby było coś zrobione dobrze, to powinno się to zrobić czasem samemu, samemu, tak, samodzielnie. Więc może to być dla kogoś taka informacja, a, a jeżeli nie, no to tak jak mówię, to jest po prostu druga osoba, która jest nieco inna. Ona jest też odpowiedzialna, ona jest niezawodna, pomocna, też oddana, cierpliwa, pracowita, honorowa, jakby taka przydatna, tak? Taka przyziemna, przydatna, praktyczna. I często też osoba dobrze sytuowana, tak? Która lubi komfort, jest zaradna. Cieszy się dużym zaufaniem innych, natomiast no, jest to, to osoba też o takich tradycyjnych poglądach, tak? W życiu kieruje się właśnie takim zdrowym rozsądkiem. I widzicie, jeżeli rycerz Monet będzie do Was zmierzał, <laughs> nie tak jak ten król kielichów z kielichem, tylko z denarem w dłoni, no to on ma też ofertę, on ma coś do zaoferowania, tylko to jest innego rodzaju jakby oferta, tak? On w inny sposób okazuje uczucia, w taki, że będzie dbał na przykład o stabilność, o ma- bezpieczeństwo materialne, tak? I to mm, może pokazywać taką relację, czy taką osobę do relacji, w któ- dla której wartości w związku pomiędzy dwojgiem ludzi mm, są istotne takie jak odpowiedzialność, jak poczucie obowiązku, tak? On będzie informował o swoich działaniach, o swoich zamiarach, e, które będą podejmowane z rozsądku, tak? I tutaj jest też gotowość do pracy nad relacją przez taką osobę. Ale to są jakby już dwie różne osoby, więc sami stwierdzicie, która osoba jest dla Was, z którą będziecie chcieli w ogóle, na którą będziecie chcieli odblokować się, bo tu zaraz do tego przejdę, że, że tu są jakieś blokady i ograniczenia, sobie siedzicie w złotej klatce, jeszcze nie wiemy dlaczego. Więc rycerz Monet może mówić o tym, że w Waszym kierunku zmierza jakaś potrzeba, Bycia rzetelnym, wykonywania swoich zadań albo, słuchajcie, rzetelnie, ale też pamiętanie o tym, aby nie powtarzać starych błędów. No i to może dotyczyć oczywiście też i relacji, i, i, i spraw zawodowych. Słuchajcie, no w waszą stronę może też zmierzać jakaś wygrana, jeśli w coś gracie od czasu do czasu, to może być jakaś wygrana albo jakaś darowizna. Możecie też otrzymać jakiś wartościowy prezent od kogoś, albo dostać jakąś nagrodę, na przykład w pracy, albo jakiś prezent od, od kogoś, tak? Tak. Tak więc mm, macie jeszcze osiem mieczy, które mówią o, no właśnie, mówią o jakichś ograniczeniach w waszej głowie, że siedzicie, słuchajcie, wy jesteście zakładnikiem własnych myśli. Macie jakieś y, ograniczenia, które narzucacie sobie poprzez własne wyobrażenia, uprzedzenia lub stronniczość, więc zwróćcie na to uwagę, bo blokujecie się. Pytanie, czy to jest zasadne, czy są do tego jakieś obecnie podstawy, aby blokować się przed którymi, którąś z tych osób, to już sami wiecie. Natomiast często jest tak, że jest się po prostu bezsilnym, bo jest się um, uzależniony od własnych wyobrażeń, od jakiegoś, od takich wyobrażeń, które mogą Wam dawać złudne poczucie bezpieczeństwa. Może single uważają, że tak jak jest, jest dobrze, tak? Bo jestem sam, wiem, na co mogę liczyć, wiem, kiedy mogę liczyć, nie, nie będę przeżywał rozterek, rozczarowań, tak? Nie będę... No właśnie, może czasem po prostu jest tak, że, że ktoś uważa, że, że jak się na kimś zawiedzie, no to później znowu wszystko spadnie na jego barki, tak? No to, to jest różnie. Ale macie jakby wybór co do dwóch osób, czy też odblokowanie się albo na obydwie osoby, albo na którąś z nich. I no ważne jest, żeby jednak ósemka mieczy mówi o tym, że żeby uwolnić się z tych kajdan, które na, na siebie zakładacie, że wskazuje ona na to, że musicie podjąć jakieś działania, nawet jeśli obawiacie się lub nie jesteście do nich przekonani. Po prostu, że trzeba stawić czoła sytuacji, w jakiej się znaleźliście lub znajdziecie. No więc być może faktycznie przyjdzie jakaś oferta, coś w waszą stronę i będzie trzeba jak, jakoś zachować się, jakoś postąpić, jakąś decyzję podjąć. No więc tutaj jest istotne, aby spojrzeć na swoje sprawy z innej perspektywy. Żeby pokonać te własne uprzedzenia, być może do kogoś lub do czegoś. Żeby zdjąć to, pokonać to uczucie zablokowania, tych wewnętrznych blokad.
Bo jeżeli macie uczu- uczucie jakiegoś ograniczenia, osaczenia, może nie wiem, może wy jesteście z takim rycerzem monet, który no właśnie was w jakiś sposób może ogranicza, może was osaczył, nie macie po prostu, jesteście jakby w takiej złotej klatce i próbujecie się wyrwać, bo tutaj ktoś zmierza z tym kielichem do was. No każdy może mieć inną sytuację, a możecie faktycznie być teraz sami lub, lub właśnie blokować się na innych, tak? Z jakiegoś powodu, wam znanego najlepiej. Moi drodzy, mm, warto jest odnaleźć w sobie cierpliwość i wytrwałość, aby przezwyciężyć tą sytuację, w której się znaleźliście, tak? Bo te blokady, one powodują też wtedy niemoc taką seksualną, taką bezsilność, nieśmiałość, osamotnienie, tak? Czasem nawet dezorientację, taką niemoc przez te zahamowania wewnętrzne. I one później powodują nieporozumienia w relacjach, w związkach, w, w komunikacji z innymi. Tak więc no zwróćcie uwagę, może jesteście po prostu zbytnio przywiązani do czegoś lub do kogoś, tak? I są tutaj problemy z wyrażeniem uczuć. Um, no. No czasem też może wskazywać po prostu na osobę, która nie ma pracy, tak? Lub wykonuje taką pracę, za którą otrzymuje zbyt niskie wynagrodzenie i no właśnie. I tu jest jakiś, jakiś problem, jakieś ograniczenie, tak? No dla każdego może być to inaczej. Okej, pamiętajcie, nie poddawajcie się jakiemuś wyczerpaniu psychicznemu. Um, zwróćcie uwagę na jakieś choroby psychosomatyczne. Um, moi drodzy, zobaczmy wobec tego, może co Was to hamuje i co, co Wy macie za ograniczenia, za blokady, z czego one wynikają, strzelce, dla Was. Mhm. Dobra. Dlaczego osiem mieczy? Bo jest śmierć, karta transformacji, bo jest siedem pentakli i as kielichów. No i pięknie. Zobaczcie. Dlaczego te osiem mieczy? Dlaczego te ograniczenia? No dlatego te ograniczenia, nie, nie bardzo widzicie to wszystko. Dlatego te ograniczenia, bo, bo jest jakaś transformacja, jakaś całkowicie, kochani, być może jakieś odcięcie od przeszłości, może jakaś przeprowadzka, ale jeśli nie, to całkowita transformacja, całkowita przemiana.
Czasem jakieś zakończenie relacji, związków, a czasem i takie poczucia właśnie bezsilności, a czasem po prostu odnowienie, tak? Słuchajcie, to są takie nieodwracalne zmiany, przemiany, czasem i podejmowania takich decyzji, gdzie już nic nie jest takie samo, będzie inne, tak? Więc będzie albo w inny sposób, albo inaczej. Mhm. No będzie to już przetransformowane. To jest w ogóle karta Skorpiona, więc no właśnie. No czasami takie ograniczenia, no bo jest jakiś skorpion, no więc pytanie, czy to wy się na niego blokujecie, czy, czy, czy to z jego powodu, czy przez niego <laughs> e, macie, że tak powiem, taką bezsilność, no trudno powiedzieć. E, w każdym razie siedem pentakli też, słuchajcie, mówi o tym, no tu jest też odrodzenie, tak, w tym, w tym powstajecie jak Feniks z popiołów na nowo, no właśnie może dzięki um, jednej z tych osób. Więc y, siedem pentakli to jest też informacja o, no właśnie, o tym, że czekacie na ten powolny wzrost, na ten postęp, na ten progres, na... Tu jest już ten postęp i progres, bo tutaj już jest zbieranie jakichś pierwszych plonów i żniw. Tutaj już sami, tu już, moi drodzy, sami jesteście w stanie zebrać już jakieś pierwsze efekty swoich działań, tak? I pomimo jakiegoś zniecierpliwienia i niespełnionego uczucia dla kogoś e, lub niespełnionych oczekiwań pokładanych w partnerze, e, warto się po prostu odblokować. Warto zdjąć te ograniczenia e, i po prostu bądź, być cierpliwym, tak? Nie ma sensu się tutaj blokować. Nie ma się sensu też śpieszyć, też zwróćcie na to uwagę. A możecie też mieć, słuchajcie, jakąś, jaki, jakiś też urlop, chwilową przerwę. Też może tak być z którąś z tych osób. Czasem ktoś też może być ograniczony pracą, tak, że nie ma tutaj satysfakcji z pracy zawodowej lub jakieś, nie są widoczne jakieś efekty pracy. Jesteście być może przemęczeni obowiązkami zawodowymi, bo nad czymś długotrwale pracujecie lub dużo pracujecie, lub macie jakiś zastój w poszukiwaniach pracy lub brak odpowiednich ofert pracy i w związku z tym macie tutaj dylemat. Czy jednak, wiecie, czy, czy zostać przy tym, co stabilne, co daje mi utrzymanie, nie wiem, cokolwiek. Natomiast no, wolelibyście pewnie tego króla kielichów. No i tutaj przychodzi jakaś transformacja, jakaś zmiana. Może to jest związane też z kwestiami finansowymi, tak, że może ktoś nie jest w stanie do końca utrzymać się wyłącznie sam i z jakichś względów utrzymuje być może jakąś relację z rozsądku, ale to wiecie, dla każdego może być inaczej. W każdym razie As kielichów ostatecznie widzicie, wy decydujecie się na jakiś nowy początek, bo tutaj jest jakiś wybuch nowego uczucia, nowe uczucie, tu jest jakaś, no, tu, tu jest miłość, tu może być wybuch jakiegoś uczucia miłości. W asie kielichów mogą być różne uczucia, jeszcze nie wiemy jakie, czy to będzie strach, zazdrość, miłość czy przyjaźń, ale jest tutaj jakiś początek, nowy początek mm, zakochania, zauroczenia. To jest coś, co tak uderzy, wiecie, w Was jak grom z jasnego nieba, tak, niespodziewanie. To są takie uczucia, które uderzają niespodziewanie w asie kielichów. I mm, to może być początek miłości, początek nowego pomysłu, nowej inicjatywy. Początek okresu szczęścia po odblokowaniu, po zdjęciu tych kajdan, tych blokad mentalnych w głowie, które macie, no macie szansę na jakiś początek, wiecie, jakiejś nowej miłości, na zakochanie. Lub też na odrodzenie się uczucia, bo As kielichów mówi też o odrodzeniu się uczuciach, y, uczucia. Tu jest też y, właśnie zaproszenie na randkę, więc może przyjmiecie, przyjmiecie to zaproszenie, bo tutaj są też wyznania miłosne, prezenty od ukochanej osoby, czasem pierścionek zaręczynowy jak najbardziej możliwy i, bar- i dobre relacje w związku, w relacji. No więc to też może być zapowiedź sukcesów zawodowych, robienia, wiecie, tworzenia czegoś nowego. Może nowa praca i tutaj zadowolenie, robienie rzeczy, których się lubi z pasją, zajmowanie się czymś przyjemnym, tak? I wtedy tutaj jest mowa o zaangażowaniu, czy to w miłość, czy to w pracę, czy w tą nową relację. No pięknie to będzie wyglądało, więc życzę Wam dużo miłości, spokoju, właściwych, słuchajcie, wyborów, samych pozytywnych energii i do następnego razu, Strzelce. Buziaczki, pa pa!